Zbliżają się Dni Tarnobrzega. Oczywiście mam nadzieję, że aura będzie łaskawa i będzie na tych dniach pięknie. Oczywiście przygotowaliśmy bardzo bogatą ofertę. To będą troszkę inne Dni Tarnobrzega od tych, które, do których przyzwyczaili się mieszkańcy w ostatnich latach, dlatego że one zaczną się już w zasadzie tydzień wcześniej. Niedzielą dwudziestego piątego maja zacznie się, oczywiście będziemy mieli piknik rodzinny promujący rodzicielstwo zastępcze na, na naszym rynku. Organizatorem tutaj jest M O P R. Jednocześnie swoje dziesięciolecie obchodziło będzie niepubliczne przedszkole artystyczno-językowe Bajka i w, w związku z tym będą również występy tych dzieciaków, dodatkowe atrakcje. dwudziestego szóstego maja, czyli w poniedziałek, będzie, poniedziałkiem rozpoczniemy taki cykl koncertowy, gdzie chcemy promować naszych lokalnych artystów i poniedziałek, wtorek, środa to będą koncerty od godziny, od godziny dziewiętnastej. W poniedziałek koncert Go With The Flow, Górniki Przyjaciele. Serdecznie zapraszamy, bo chodzi nam też o to, żeby ożywić rynek, ożywić, ożywić tą naszą działalność. To jest takie wyjście też na przeciw przedsiębiorcom, którzy działają na naszym, na naszym tarnobrzeskim rynku. dwudziestego siódmego we wtorek na placu Bartosza Głowackiego mocne granie. To będzie mocne granie dla amatorów mocniego, mocnego grania. Build Folded i Pasożyt. dwudziestego ósmego środa koncert Społecznej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Tarnobrzegu, a w czwartek zapraszamy już do Domu Kultury, ponieważ mamy sesję nadzwyczajną, więc niemożliwe będą koncerty na samym rynku. Zapraszamy do Domu Kultury, gdzie o dziewiętnastej będzie koncert Strefa Jazzu Wonky Town. To są oczywiście bezpłatne wyjściówki w ramach Dni Tarnobrzega. Serdecznie zapraszamy, a w piątek zaczynamy już klasycznie tutaj nad jeziorem. Mam nadzieję, że przy pięknej aurze, przy pięknym słońcu zaczniemy już finał Dni Tarnobrzega, gdzie od siedemnastej trzydzieści występy również naszych lokalnych artystów, konter, koncert Rater Blues, a o dziewiętnastej koncert Byłaś Serca Biciem. Świetny, wspaniały koncert naszych lokalnych artystów z Domu Kultury, grupa muzyczna Miśki, a o dwudziestej trzydzieści finał tego dnia, czyli koncert D J Gromiego. trzydziestego pierwszego w sobotę nad, nad naszym jeziorem dodatkowe atrakcje, spotkanie z podróżnikami, wystawy zdjęć, Muzeum Zamków Tarnowskich, a o godzinie siedemnastej trzydzieści koncert Wiosna śpiewa z nami, Tarnobrzeskie Studio Piosenki, o dziewiętnastej Sarsa, a o dwudziestej pierwszej Krzysztof Cugowski wraz z zespołem Mistrzów. Serdecznie mieszkańców oczywiście zapraszamy. pierwszego czerwca niedziela, to mamy Dzień Dziecka i tutaj już serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców, ale szczególnie tych najmłodszych. Będą również dodatkowe atrakcje, strefa sportowa, festyn piłkarski, promocja Mistrzostw Europy do lat dziewiętnastu kobiet, będzie strefa ekologiczna, gry, zabawy, warsztaty tematyczne i animacje z motywem eko. Od szesnastej do osiemnastej koncerty i widowiska taneczne, będą artyści z budowlanki, Siła Głosów, wokalistki z pasją, Studio Tańca i Rozwoju Pandura i pokaz taneczny Art Dance o osiemnastej. Wspaniały koncert, sto siedemdziesiąt młodych artystów, dzieciaków na naszej tarnobrzeskiej scenie i Akademia Ciupaga, a o dwudziestej finał Dni Miasta, wspaniały koncert Framu, myślę, że nikomu nie muszę go przedstawiać, Miłość na żywo na naszej tarnobrzeskiej scenie i tym, i tym, tym wspaniałym wydarzeniem zakończymy Dni Tarnobrzega.